Projekt systemowy R O P S. Koordynacja i współpraca na rzecz integracji społecznej Wielkopolski.
W dzisiejszych czasach e, dzieci mają wszystko i dlatego bardzo nam zależało na, to, na tym, żeby rozwijać tą empatię w dzieciach. Przeważnie mamy dużo jedynaków, którzy materialnie niczego im nie brakuje, a czasami zapomina się o takich wartościach właśnie jak solidarność, współczucie, empatia. I my to widzimy jako wychowawcy w przedszkolu i to nas bardzo bolało. I stąd ta właśnie idea, żeby współpracować tutaj z centrum. Pierwszy raz jak przyszliśmy z małymi dziećmi tutaj, one były początkowo przerażone, a później mówiły, że, że było super i że te, te, te osoby, pomimo tego, że może wyglądają trochę inaczej, ale tak naprawdę są takie ciepłe, otwarte i, i bardzo fajnie oni współpracują, bo to jest tak naprawdę my dla nich tańczymy, przedstawiamy, a oni, oni za to na przykład robią nam takie, takie warsztaty wspaniałe, czy na przykład razem tańczymy, bawimy się i to jest świetne.
Pytam, Macieju.
Mogę powiedzieć tak, że ja też mam z wymową problemy i że w podstawówce i w gimnazjum, w podstawówce właśnie dużo osób się no, wyśmiewało się, no, od downa przezywali. Też nie wiedziałem, jak mnie tutaj rówieśnicy zaakceptują. No i okazało się, no, że też wszyscy to zaakceptowali, bo były inne osoby, co też są bardziej niepełnosprawne i ja też zaakceptowałem tutaj w sumie, że tu żadnych takich barier nie mam.
Gmina Szamotuły zgłosiła swój akces w konkursie Wielkopolska Otwarta na Niepełnosprawnych w kategorii Społeczeństwo Obywatelskie. Jako dobrą praktykę wskazaliśmy Centrum Wspierania Organizacji Pozarządowych Integracja i Rehabilitacja, czyli obiekt, który znajduje się za mną. Został on oddany do użytku w kwietniu dwa tysiące trzynastego roku. Obiekt ten pełni podwójną rolę, ponieważ w godzinach od ósmej do szesnastej jest ośrodkiem wsparcia dla niepełnosprawnych intelektualnie, w szczególności dzieci, młodzieży i dorosłych. Natomiast w godzinach popołudniowych pełni taką rolę inkubacyjną dla organizacji i stowarzyszeń działających w obszarze niepełnosprawności.
Mogę nieskromnie powiedzieć, że byliśmy jednym z inicjatorów jakby powstania takiego miejsca, bo stowarzyszenie nasze działa na rzecz dzieci i młodzieży niepełnosprawnej i cały czas nam chodziło o miejsce, które by zaopiekowało się osobami niepełnosprawnymi po zakończeniu edukacji szkolnej, nie? Bo wiadomo, nie każdy się nadaje do pracy, do warsztatów terapii zajęciowej i potem zostały, zostawał w domu, bez, znaczy się z, tylko z mamą, z tatą, z najbliższą rodziną, a trzeba było jakby zapewnić to, żeby nie stracili tego, co w, w nauce szkolnej osiągnęły.
Tu Gosia, dobra? Okej? To jedziesz.
Odciążamy trochę rodziców. Zdajemy sobie sprawę, że większość tych osób, która ukończyła edukację jakieś dziesięć piętnaście lat temu, cały czas była z rodzicami. I my w tej chwili też dajemy rodzicom troszeczkę swobody i chociaż kilka godzin odpoczynku. A tutaj podopieczni, którzy są w centrum, chodzili też ze sobą wiele lat do szkoły i też się znają. I, i dawne przyjaźnie jakby teraz odżyły. Po południu ze sobą rozmawiają przez telefony, umawiają się na kawy, spotykają się i to jest fajne, że mimo tego, że życie tutaj tętni do godziny szesnastej, to popołudniami jest drugie życie, takie ich prywatne, którego być może dawniej nie było.
Obok tych instytucji, które zajmują się bezpośrednio osobami niepełnosprawnymi, mamy szereg stowarzyszeń, które w ramach konkursów corocznych otrzymują dotacje na prowadzenie swoich działalności i szereg innych zdarzeń <clears throat> mających na celu taką integrację społeczną w różnych środowiskach. Wyszliśmy z bardzo szeroką ofertą dla wiosek. Mamy ich na terenie gminy dwadzieścia pięć, które są obsługiwane przez Szamotulski Ośrodek Kultury. To na przykład program O S A, czyli objazdowa scena artystyczna, która pojawia się cyklicznie w każdej z wiosek. To organizowane na terenie wiosek, e, świetlic, które tam się znajdują, różne zdarzenia e, dla dzieci, dla młodzieży, aktywizujące tak naprawdę tą społeczność i oferujące im to, czego na co dzień na terenie wioski, że tak powiem, trudno e, spotkać.
Od dwa tysiące jedenastego roku Fundacja Niemiecko-Polska Nadzieja w Szamotułach przejęła prowadzenie Centrum Integracji Społecznej w Szamotułach. Na podstawie umowy zawartej z miastem Co roku do centrum trafia grupa około dwudziestu czterech osób. Są to głównie osoby zagrożone wykluczeniem społecznym, czyli korzystające długotrwale z pomocy ośrodka pomocy społecznej. My, obserwując uczestników, kiedy do nas trafiają i powiedzmy po, po jakimś czasie, po pół roku, roku, no widzimy zmianę postaw przede wszystkim. Tu nie chodzi o to tylko, żeby, żeby te osoby pracowały, tylko żeby ich motywacja się zmieniła do dalszego działania i do zmiany swojego życia przede wszystkim.
Byłem zadowolony, jak miałem pracę, pomimo to, że jeździłem po całej Polsce, tak jak tutaj kolega też jeździł, ale on w delegacjach, no ale człowiek miał zajęcie i, i jakoś czuł się potrzebny w społeczeństwie, tak.
Aha. Dokładnie. Czyli co? Y, zaczęły firmy padać, ty, ty straciłeś pracę i potem y, y, była sytuacja taka, że tak naprawdę y, zajął się tobą y, O P S, twoją sytuacją.
Tak. Tak. Tak.
Okej.
O P S mi dużo pomógł.
Przez te wszystkie lata pozostawania bez gdy pracy i w takich sytuacjach jesteście traktowani podmiotowo, że się ktoś wami przejmuje jako ludźmi? Przedtem mieliśmy tak zwaną stratyfikację społeczną, tak zwana zdrowa część narodu i tak zwany margines, czyli ludzie, którzy mieli jakieś problemy. Po około dwudziestu latach zmiany ustrojowej w Polsce i zmianach społeczno-ekonomicznych mamy sytuację dołów społecznych, czyli się to spionizowało. Jeśli ktoś spada w doły społeczne, sam z nich nie wychodzi. Tak? Może nawet dziedziczyć biedę i bezsilność i wykluczenie społeczne. W życiu, czy masz poczucie, że jakby spada? Żeby móc pracować z człowiekiem, on musi z powrotem czuć się sobą. Musi czuć się po prostu człowiekiem, który ma nie tylko swoje prawa, ale potrafi wśród tych praw się, się poruszać.
Zatrudniliśmy psychologa, który realizuje warsztaty z tymi ludźmi po to, żeby zmienić ich postawę, żeby y, inaczej, y, żeby zaczęli myśleć o tym, że mogą coś zmienić y, i będą mogli na własną rękę pracować. Okazało się, że po dwóch miesiącach pięć osób spośród dziesięciu, czyli pięćdziesiąt procent, podjęło aktywizację. Także jest to dla nas duży sukces, no i dla Urzędu Pracy też.
Szamotuły znają to dzieło jako Betlejemka, ale na te dzieła składa się dom dziennego pobytu dla seniorów, świetlica socjoterapeutyczna dla dzieci oraz jadłodajnia dla ludzi, które są, którzy są kierowani przez O P S w Szamotułach. W zasadzie ludzie, których tu mamy, gdyby nie doświadczyli, nie podano im ręki, nie doświadczyli pomocy, no byliby w sytuacjach bardzo różnych, bardzo trudnych i nie wiem, dla niektórych ludzi czym by się to skończyło. Jeżeli chodzi o dom dziennego pobytu, z kolei mamy seniorów, ludzi Którzy może w domu by właśnie gdzieś tam żyli w jakiejś depresji, w jakimś wielkim smutku, w samotności, w opuszczeniu. Też niedożywieni, przypuszczam, w wielu wypadkach, bo są w wielu wypadkach ludzie samotni. Ale tu we wspólnocie ożywiają w nich te talenty i to, co mają w sobie.
Każdy jest inny, ale na swój, na swój sposób wyjątkowy. Idę, to się za mną oglądają, coś szepczą. I to jest niemiłe, bo ludzie powinni człowieka akceptować, a nie, że każdy jest inny, to odrzucać. Tak nie można być. Powinni być trochę tolerancyjni dla nas.
Projekt systemowy R O P S. Koordynacja i współpraca na rzecz integracji społecznej Wielkopolski.